Realizacja projektu z LAWP. Twój plan na sukces. Każdy projekt finansowany z funduszy unijnych, aby zakończył się sukcesem, wymaga właściwego rozliczenia i złożenia wniosku o płatność. To ważny krok, który zapewnia zwrot poniesionych kosztów i kontynuację działań projektowych. W filmie przedstawimy Państwu, jak w prosty sposób poprawnie przygotować i złożyć wniosek o płatność, aby uniknąć najczęściej popełnianych błędów i przyspieszyć proces wypłaty środków. W celu utworzenia nowego wniosku o płatność zaloguj się do CST 2021. Następnie wybierz aplikację Projekty. Znajdujesz się w widoku Lista projektów. Z listy projektów wybieramy interesujący nas projekt. Następnie klikamy w trzy kropki znajdujące się po prawej stronie niebieskiego paska. Z rozwijanej listy wybieramy Wniosek o płatność. Znajdujemy się teraz w widoku Wnioski o płatność. Tutaj widzimy złożony już wcześniej przez nas wniosek o płatność zaliczkową na kwotę 1000 zł. W tym filmiku złożymy kolejny wniosek o płatność. Klikamy Zarządzanie wnioskiem i wybieramy Utwórz nowy wniosek. Następnie wybieramy z kalendarza daty za okres od do, za jaki chcemy złożyć nasz wniosek. Poniżej wybieramy rodzaj wniosku. W naszym przypadku będzie to wniosek rozliczający zaliczkę oraz refundacyjny. Po zaznaczeniu checkboxów klikamy przycisk Zapisz znajdujący się w prawym dolnym rogu oraz potwierdzamy swój wybór. W tym oknie widzimy rodzaj wniosku, który przed chwilą wybraliśmy. Do tego miejsca powrócimy jeszcze w dalszej części tego filmu. W kolejnym kroku klikamy zakładkę Bloki danych. Wybieramy Postęp rzeczowy. Tutaj opiszemy stan realizacji naszego projektu, działania podjęte w naszym okresie sprawozdawczym oraz opiszemy szczegółowo problemy, jeżeli takie się pojawiły. Opisujemy także planowane działania do wykonania. Upewnimy się jeszcze, że wszystkie pola zostały uzupełnione. Klikamy Zapisz oraz potwierdzamy swój wybór. Następnie w blokach danych wybieramy wskaźniki projektu. W tym oknie uzupełnisz wartości wskaźników osiągnięte w okresie sprawozdawczym oraz w razie potrzeby skorygujesz dane wskaźnika osiągnięte narastająco od początku realizacji projektu, jeśli coś się zmieniło w porównaniu do ostatnio złożonego wniosku. Aby to zrobić, klikamy w trzy kropki widoczne na niebieskim pasku, a następnie Edytuj. Teraz wpiszemy wartości osiągnięte w danym wniosku. Następnie klikamy Zapisz.
W kolejnym kroku ponownie wybieramy bloki danych. Teraz z listy wybieramy zestawienie dokumentów. W tym oknie będziemy uzupełniać dane dokumentów księgowych, na podstawie których zostały poniesione wydatki w naszym projekcie. Mogą to być faktury, delegacje służbowe, rachunki. Aby dodać i uzupełnić pozycję w zestawieniu dokumentów, klikamy przycisk Dodaj pozycję. W polu Zadanie z rozwijanej listy wybieramy numer zadania, następnie typ dokumentu. Kolejno uzupełniamy pola numer dokumentu, numer księgowy. Wpisujemy numer NIP. Wybieramy z kalendarza datę dokumentu, datę zapłaty. Wpisujemy kwotę dokumentu brutto, netto. Możemy też w razie potrzeby uzupełnić pole Uwagi. Następnie uzupełniamy numer kontraktu. W naszym przypadku zaznaczamy Nie dotyczy. Kolejno wpisujemy nazwę towaru lub usługi. Kolejnym naszym krokiem jest uzupełnienie pola Pozycje budżetu. Poniżej wpisujemy wydatki ogółem. Wpisujemy wartość wydatków kwalifikowanych, w tym VAT, jeśli dotyczy. Wartość dofinansowania wylicza się automatycznie. Następnie klikamy w bloki danych i wybieramy źródła finansowania wydatków. Znajdujemy się w widoku Źródła finansowania wydatków. W ramach bloku prezentowane są wydatki w podziale na źródła finansowania z dodatkowym podziałem na wydatki ogólne i wydatki kwalifikowalne. Aby uzupełnić dane, klikamy pole Edytuj. Uzupełniamy odpowiednio kolejne pola. Po zakończeniu klikamy Zapisz. Następnie potwierdzamy swój wybór. W razie potrzeby można edytować pola, wybierając ponownie przycisk Edytuj. Kolejnym naszym krokiem będzie rozliczenie zaliczki. W tym celu klikamy bloki danych i wybieramy z listy Rozliczenie zaliczek. Tutaj uzupełniamy bloki dotyczące pobranych zaliczek. W naszym przypadku jest to 1000 zł. W naszym przypadku nie wypełniamy pola zwroty, korekty, dochód. Kolejno w menu Bloki danych wybieramy Oświadczenia. Tutaj oświadczasz instytucji rozliczającej projekt, że wszystkie wydatki poniesiono w projekcie zgodnie z przepisami polityk wspólnotowych oraz wskażesz adres, gdzie przetrzymywane są oryginały dokumentacji związanej z projektem.
Klikamy Zapisz. Kolejno z bloki danych wybieramy Podsumowanie. Tutaj zobaczysz podsumowanie wszystkich Twoich wydatków poniesionych i zaplanowanych w projekcie z rozbiciem na zadania, pozycje budżetowe, kategorie kosztów, limity. Sprawdzisz dane z wniosku, który zamierzasz złożyć, jak również wydatki poniesione narastająco. Wydatki docelowe zapisane w umowie, jak również stopień ich realizacji. Przechodzimy do załączników. W tym miejscu możesz dołączyć wszystkie niezbędne załączniki. Przechodzimy ponownie do informacji o projekcie. Wydatki ogółem kwalifikowalne oraz dofinansowanie to pola, które są już uzupełnione, ponieważ na początku naszego filmu uzupełniliśmy blok danych, zestawienie dokumentów. Klikamy teraz Edytuj i uzupełniamy kwotę, o którą wnioskujemy. W naszym przypadku jest to 2,5 tysiąca złotych. Kolejno klikamy Zapisz, potwierdzamy swój wybór. Następnie możemy sprawdzić, czy wniosek został prawidłowo wypełniony, klikając Zarządzanie wnioskiem. Wybieramy Sprawdź poprawność. Skończony wniosek możemy skierować do podpisu, a następnie złożyć do instytucji. Więcej informacji znajdziesz na stronie fundusze.lubelskie.pl.